Cześć! Witajcie w podcaście Palpitacje, w którym opowiadam dla Was straszne, dziwne i niepokojące historie, mając nadzieję, że przyprawią Was o szybsze bicie serca. Ja jestem Magda, napisałam powieść kryminalną Ogród Zły, a opowieść, którą dzisiaj usłyszycie, jest w całości mojego autorstwa. Zanim przejdziemy do audycji, zachęcam Was do subskrybowania kanału, abyście natychmiast otrzymywali informacje o nowych odcinkach, do zajrzenia na mój profil na Instagramie palpitacje kropka podcast oraz na stronę palpitacjepodcast kropka p l. Tymczasem przejdźmy do dzisiejszej opowieści. Miasteczko mgły. Nad miasteczkiem wstaje właśnie pierwszy dzień jesieni, a ja mam dziś urodziny. To niby nic szczególnego, przecież powtarzają się od początku do końca życia, ale ten rok jest wyjątkowy. Dlatego, że tym razem to ja zabiorę największą wyhodowaną w naszym ogrodzie dynię na konkurs. A kiedy wygram, będę mogła spełnić swoje największe marzenie. Przywilej zaprezentowania najwspanialszej dyni tradycyjnie przypada temu dziecku w rodzinie, które kończy szesnasty rok życia. W tym roku jestem to ja, ostatnia z rodzeństwa. Wszystkie pozostałe siostry opuściły już dom i zostałam sama. No, nie sama. Mieszkam tu z babcią Różą. Ostatnia z sióstr, Hortensja, pożegnała nas rok wcześniej. Przespałam jej wyjazd, lecz zostawiła mi pożegnanie. Moje ulubione ciastka z lukrem i liścik, w którym pisała, że odwiedzi nas w przyszłe lato, aby pomóc w ogrodzie. Każda siostra to obiecywała, lecz potem żadna nie wracała. Posyłały tylko czasem wiadomości w pięknych kopertach, raz do babci, a raz do mnie. Pisały w nich, że są szczęśliwe. Dwie spośród nich poszły na uniwersytet w dużym, sennym mieście i kształciły się, ślęcząc nad książkami. Jedna wyszła za mąż za mężczyznę prowadzącego szkolenia z jazdy konnej, a Hortensja spełniła swe marzenie i wyruszyła za granicę, by zobaczyć morze. Odrobinę im zazdroszczę, kiedy czytam listy, bo jak dotąd nie zaznałam żadnego z tych cudów, które dla nich są chlebem powszednim. Ale z drugiej strony jestem szczęśliwa tu, gdzie jestem. Wolę pozostać w domu. Z jednej strony zawsze powtarzałam babci Róży, że nigdy jej nie zostawię, więc ciąży na mnie obietnica. A z drugiej nie wiem, dlaczego miałabym chcieć wyjeżdżać. Nasze miasteczko jest najwspanialsze na świecie. Nie potrzebuję niczego innego. Jest tak małe, że znam każdą uliczkę i każdego sąsiada, ale przy tym dość duże, aby zapewnić wszelkie przygody, których mogłabym oczekiwać.
Mam przyjaciółki, które chodzą ze mną do szkoły, a po lekcjach odwiedzamy razem kawiarenkę, w której można wypić gorącą czekoladę lub oranżadę. Kiedy mamy ochotę, biegamy razem po łąkach otaczających miasteczko, tam, gdzie jesienią odbywa się dyniowy festyn. Kąpiemy się w rzece, która jest spokojna, łagodna i czysta. Domy są kolorowe i przytulne, ogrody zadbane, a zwierzęta wszechobecne. Prawie każdy mieszkaniec ma kury, krowę albo chociaż psa czy kota. Aleje wypełnione są wesołymi rozmowami i odgłosami życia, a także zapachami ciast, wosku świec i kwiatów. Z tego wszystkiego, co tak kocham w miasteczku, najcudowniejszy jest nasz dom, mój i babci Róży. Kiedy były z nami moje siostry, było nam trochę ciasno, ale teraz nie mogę się nacieszyć przestrzenią. Najbardziej lubię kuchnię, wyłożoną kaflami w pomarańczowe dynie, które każdego dnia zmieniają kształt i pozycję. Mrugają do mnie wyciętymi oczami, gdy gotuję wodę na herbatę w imbryku albo kroję warzywa do potrawki, a kiedy uczę się na zajęcia przy wielkim dębowym stole, usypiają. Uważam, że magia jest najpiękniejszą rzeczą na świecie i cieszę się, że w naszym miasteczku jest ona dozwolona. Wiem co prawda od starszych sióstr, że kiedyś, dawno temu, za jej uprawianie kobiety były skazywane na śmierć i palone żywcem, a wtedy dusiły się od dymu. Doprawdy nie wiem, dlaczego nie gasiły płomieni jednym ruchem palca, ale nie potrafię tego zgadnąć, a babcia Róża wzrusza tylko ramionami, gdy pytam. Ja wychowałam się z magią. Nie jest trudna do opanowania, jeśli tylko jest się ostrożnym i traktuje ją jak przyjaciółkę, a nie służącą. W naszym domu jest dla niej zawsze trochę miejsca, spodek mleka i piętka chleba na progu, a ona mruczy jak kot, kiedy przychodzi jesień i może ogrzać się przy ciepłym piecu w kuchni i ożywić dynie na ścianach. Och, dynie! Zawsze były ważne dla naszego miasteczka. Pewnie dlatego, że ziemia jest niezwykle żyzna i rosną tu najpiękniejsze okazy, które sprzedajemy do innych miast. Słyniemy z tego i jesteśmy dumni z naszych plonów. To właśnie jeden z powodów, dla których jesień jest dla nas tak ważna i celebrujemy ją na wszelkie możliwe sposoby. Jednym z nich jest coś, co wszyscy tutaj kochają najbardziej. Konkurs na największą dynię. Pamiętam, że jak dotąd nigdy nikt nie pobił warzywa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, chociaż okazy, które są od tamtej pory prezentowane, są naprawdę wyjątkowe. Żadna z moich sióstr nigdy nie zwyciężyła, ale babcia Róża twierdzi, że ja w tym roku mam szansę.
Ma rację. Opieka nad dyniami jest trudna i długotrwała. Trzeba mieć cierpliwość i trochę szczęścia, a ja to wszystko mam. Podobnie jak magię. Ale to nie oszustwo, bo w miasteczku wszyscy sypią jej trochę do ziemi, by wszystko rosło lepiej. Babcia Róża bardzo chce, bym wygrała. Zwycięstwo w konkursie gwarantuje spełnienie jednego życzenia i każde dziecko z miasteczka od najmłodszych lat planuje, czego sobie zażyczy, gdy zwycięży. Ja nigdy nie miałam sprecyzowanych planów. Postanowiłam nie robić sobie nadziei, dlatego teraz mam pustkę w głowie, gdy o tym myślę. Ale przynajmniej się nie zawiodę, jeśli przegram. Ilekroć o tym mówię, babcia strofuje mnie, żebym nie była tak pesymistyczna, jednak wiem swoje. Pobicie rekordu i zwycięstwo jest bardzo trudne. Oczywiście co roku osoba, która przywiezie największą dynię, otrzymuje nagrodę, ale nie jest to życzenie. Ono czeka na coś wyjątkowego, najlepszego. Jesienne poranki są już chłodne, ale nie powstrzymuje mnie to przed wybiegnięciem do ogrodu i zanurzeniem stóp w zimnej, ciemnozielonej trawie. Uwielbiam zapach pól zasnutych mgłą i fioletowe niebo zwiastujące piękny dzień. Przyjaciółki mówią, że jestem romantyczką, a ja wiem, że to z powodu czytania zbyt dużej liczby powieści o wielkich uczuciach, ale się nie wstydzę. Babcia Róża mówi, że to ładne mieć taką duszę. Stoję przy płocie pomalowanym na niebiesko, obok grządek z dyniami. Ta, którą prawdopodobnie zabiorę na tegoroczny konkurs, jest już teraz ogromna, także mnie przewyższa, a przecież nadal rośnie. Wypełnia mnie na jej widok radosna ekscytacja. Obok czempionki, wśród wijących się po ziemi pędów, grubych jak moje uda, rosną w ciszy i spokoju jej towarzyszki, znacznie mniejsze i pokorniejsze. Wpadam nagle na pomysł. Mam przecież urodziny, a babcia Róża na pewno będzie chciała je jakoś uczcić. Zanim jednak wstanie, a budzi się dość wcześnie, wyręczę ją, piekąc coś słodkiego. Wiem, że będzie się boczyć, ale ucieszy się w duchu, bo jest już stara i nie ma siły, by jak dawniej godzinami krzątać się w kuchni. No i najgorsze. Od paru lat jeździ na wózku, który sprowadził dla niej z sąsiedniego miasta lokalny lekarz. Chcę ją odciążyć. Postanawiam, że upiekę okrągłe cynamonowe bułki z dyniowym nadzieniem. Zabieram się natychmiast do roboty. Już chwilę później jedna z mniejszych dyni, o ślicznej, ciemnopomarańczowej skórce, wyglądająca zupełnie jak z ilustracji w książce, leży rozłupana na kuchennym blacie, a ja wycinam z niej miąższ, kroję aromatyczne wnętrze w kosteczkę i smażę na maśle z brązowym cukrem. Potem zagniatam wprawnie ciasto i formuję bułeczki. Pachnie cynamonem, dynie z kafli śmieją się do mnie szeroko.
Za kuchennym oknem widzę wstający nad ogrodem i ulicą miasteczka świt, coraz bardziej różowo-złoty. Uwielbiam jesień. Wreszcie słodycze są gotowe. Zanim jednak zaniosę je babci, żeby obudził ją przyjemny zapach ciasta drożdżowego, odgryzam kawałek jednej bułeczki, aby sprawdzić, czy się udały. Jest zachwycająca, krucha i cieplutka, a nadzienie z dyni budzi skojarzenie z czerwonymi liśćmi na drzewach. Zjadam ciastko do końca. Przygotowuję wszystko dla babci Róży, układając wypieki na talerzyku z porcelany, parząc kawę i dolewając śmietanki. Gdy posiłek wygląda już jak należy, chwytam tacę i stawiam pierwszy krok. Ale coś się dzieje. Światła przygasają. Świt za oknem nagle zaczyna tonąć w szarości. Zupełnie jakby wiatr przywiał sine chmury zasłaniające niebo. Liście na drzewach zwijają się, uciekając przed tym, co nadchodzi, chowając przed zimnem. Takie rzeczy czasami dzieją się jesienią, wiem o tym, ale czuję niepokój. Odstawiam tacę i podchodzę do drzwi. Nie będę budzić babci, zanim nie sprawdzę, co się dzieje. Nie chcę jej martwić. Może to tylko zwykła wrześniowa ulewa, która nadchodzi niespodziewanie i odbiera światu całe światło. Ale to nie ulewa, nie ma mowy. Otwieram drzwi i patrzę na nasz ogród, pogrążony teraz w szarości, we mgle, która wzrasta z trawy, ulicy i innych domów. Kręci mi się w głowie, zdezorientowana cofam się do kuchni, lecz szybko żałuję tej decyzji. Zapach cynamonu i mlecznych drożdży zmienił się. Jakby moje ciastka w ciągu kilku minut się popsuły. Stęchlizna i fetor pleśni są dla mnie tak obce w tym zawsze czystym, zadbanym domu, że zbiera mi się na wymioty. Patrzę na ściany, ale dynie na kaflach nie są przyjazne jak zazwyczaj. Nie uśmiechają się, tylko szczerzą. Mają złośliwe, żółte oczka i mogłabym przysiąc, że słyszę ich chichot, wypełniający każdą szczelinę kuchni. Z krzykiem cofam się, naciągam w panice kalosze i wybiegam na zewnątrz, do ogrodu. Może uda mi się ochłonąć i zrozumieć, co się dzieje. Z taką myślą wychodzę za płot i staję pośrodku ulicy wybrukowanej nierównymi, czerwonymi kocimi łbami, które teraz są brązowe jak od błota. Mgła, która wcześniej wpływała do naszego ogrodu i otulała dom, łagodnie faluje wokół moich butów. Jest jej dużo, coraz więcej. Rośnie i rośnie, wlewa się do kaloszy i jest zimna jak dotyk trupich palców. Wzdrygam się i ruszam przed siebie, coraz bardziej przerażona. Niebo jest równie szare co mgła. Nie zapowiada się jednak na deszcz ani burzę. Dygoczę, bo jest zaskakująco zimno. To pewnie wilgoć, która klei mi się do skóry i włosów. Proszę magię, by mnie ogrzała, mamrocąc pod nosem, ale mnie nie słyszy.
To nic dziwnego, czasami po prostu milczy, lubi być sama. Jednak teraz bardzo jej potrzebuję i łzy stają mi w oczach. Myślę, że może powinnam teraz wrócić do babci Róży i ją obudzić, poprosić o pomoc, ale po co miałaby otwierać teraz oczy? Tylko po to, by patrzeć na taki smutny, szary świat, miasteczko mgły zamiast swoich ukochanych ogrodów i ulic? Nie. Najpierw dowiem się, co się stało. W tym celu idę, a właściwie biegnę, do pobliskiej piekarni. Jest otwarta każdego dnia przed świtem, więc jestem pewna, że teraz też wewnątrz jest piekarz, który wyciąga chleby z pieców. Jednak kiedy dopadam do drzwi, są zatrzaśnięte na głucho, a za szybą witryny widzę puste, pogrążone w mroku wnętrze. Uderzam pięściami we framugę, jednak na próżno. Może zaspał, myślę, ale jednocześnie wiem, że to coś poważniejszego. Idę dalej, mijając znajome sklepy i lokale. Kawiarenka, do której chodzę z przyjaciółkami, jest teraz wygaszona i mroczna, a stoliki i krzesła wystawione na zewnątrz lśnią od mgły i rosy, smutne jak zapomniane zabawki. Biblioteka też sprawia wrażenie zupełnie opustoszałej, a światełka, które zawsze migocą na zewnątrz, nad wejściem, są zgaszone. Zaglądam do środka i widzę rzędy regałów pełnych książek, znikające w oddali, w całkowitej ciemności. Chce mi się płakać, czuję narastający lęk zagubionego dziecka. Nagle zaczynam tęsknić za siostrami, chociaż zazwyczaj mi ich nie brakuje. W szkatułce w pokoju trzymam wszystkie ich listy i wystarczy mi, że mogę je przeczytać, by poczuć się lepiej. Ale teraz wolałabym obecność, zaradność tych silnych kobiet od świstków papieru. Zdezorientowana i przestraszona idę dalej, marznąc i dygocąc. Mogłabym zacząć krzyczeć i wzywać pomocy, ale coś dziwnego dzieje się z moim gardłem. Głos więźnie mi w krtani, jakby dławiła go mgła. Mijam pozatrzaskiwane domy, pogrążone w milczeniu ogródki, kino z wyblakłym plakatem reklamującym film grozy w szklanej witrynce na ścianie, sklep mięsny i przychodnię, która ma na drzwiach napis otwarte, lecz jest zamknięta. W oddali z szarej zawiesiny wyłania się jak dziób okrętu na morzu ceglany budynek szkoły, do której prawie codziennie chodzę. Ma czarne dziury okien, w których nie tli się ani jedna iskierka. Ten widok jest tak ponury i napawający odrazą, że szybko omijam liceum. Powoli docieram do końca głównej uliczki miasteczka, a nic się nie zmienia. Jest całkiem pusto i cicho, jakby wszystkie szczeliny między budynkami wypełniała gęsta, brudna wata. Żeliwne latarenki dają co prawda światło, lecz jest ono tak mdłe i słabe, że nie przebija się przez mleczną zasłonę mącącą mi wzrok.
Potykam się i ślizgam na bruku, który niknie w jej odmętach. Nie dostrzegam nawet swoich kaloszy. Ale dostrzegam co innego. Wreszcie człowiek. Ktoś, kto tak jak ja utknął w tym strasznym miasteczku, które nie jest już naszym miasteczkiem, w obcym miejscu pełnym przeklętej mgły.
Halo?
Z trudem wydobywam z gardła głos, machając jak opętana, ale ktokolwiek stoi przy witrynie zegarmistrza nie odwraca się do mnie. Jego sylwetka jest ledwie dostrzegalna, rozmyta. Pewnym krokiem zmierzam w tamtym kierunku. Znam tu wszystkich, nikt nie zrobi mi krzywdy, nawet teraz, kiedy dzieje się coś przedziwnego.
Przepraszam, ja...
Głos, który i tak jest słaby i ochrypły, zamiera we mnie i gaśnie, a ja z niezrozumieniem wpatruję się w widowisko odgrywające się przede mną. Zegarmistrz, którego doskonale znam od dzieciństwa, siwy staruszek zawsze ubrany w garnitur w prążki i krawat, stoi przed własnym zakładem i patrzy na swe odbicie w jego oknie. Gdy staję za nim, widzę, że jego twarz jest mi obca, choć nie powinna być. Jakby założył maskę. Nie odwraca się do mnie, lecz sięga dłońmi, które naprawiały mieszkańcom miasteczka małe, kruche urządzenia do tej dziwacznej twarzy. We wszechobecnej szarości trudno mi z początku zauważyć, co dokładnie się dzieje, lecz wreszcie widzę i żołądek podchodzi mi do gardła wraz z nikłym, obrzydliwym smakiem przetrawionego cynamonu. Pod grzywą srebrnych włosów zegarmistrz ma nie maskę, lecz koszmarnie zdeformowaną, choć swoją własną twarz. Na moich oczach jego blada skóra, jasna, niemal przezroczysta, zostaje pochłonięta przez brunatno-pomarańczową skorupę, pokrywającą policzki, nos i czoło, niczym liszaj, objaw strasznej choroby. Wreszcie wypadają garściami wszystkie włosy, a z szyi groteskowo wyrasta już nie ludzka czaszka, lecz potężna dynia. Nie potrafię krzyknąć ani pomóc temu człowiekowi. Nogi wyrywają mi się do przodu i biegnę po śliskich kocich łbach, ale moje kroki są upiornie powolne, jakby mgła była zrobiona z melasy, czepiała się kaloszy i kolan pazurami, ciągnęła i szarpała. Mijam park i plac zabaw, opustoszałe i łypiące na mnie z nicości. Restaurację, w której zawsze jest tłoczno i głośno, ale nie teraz. Potem mijam domy niskie i kolorowe, tak jak mój, tylko że są postarzałe, jakby ktoś podmienił je w ciągu nocy. W pierwszym z lewej mieszka moja przyjaciółka z klasy. Już chcę wbiec do jej ogrodu i jej szukać, ale powstrzymuje mnie widok, który dostrzegam w oknie salonu. Stoi tam jej matka, którą da się rozpoznać jedynie po długiej sukience i swetrze, które często nosi. I patrzy na mnie. A raczej patrzyłaby, gdyby miała oczy. Nie, nie ma ich. Podobnie jak zegarmistrz ma zamiast głowy dynię, która wyrasta z niej jak z żyznej gleby, chwieje się powoli, kołysze na boki jak drapieżna roślina czekająca na ofiarę.
Mdli mnie znowu, chwytam się płotu, by nie upaść, a matka mojej przyjaciółki, która po śmierci moich rodziców traktowała mnie i siostry jak własne dzieci, podnosi do góry nóż trzymany w dłoni i ruchami tak pewnymi, jakby robiła to setki razy wcześniej, odcina czubek własnej głowy. Uciekam w panice. Biegnę, biegnę ile sił w nogach, nie myślę już o niczym, tylko o tym, by wydostać się z miasteczka, spośród domów. Może na łące będzie bezpieczniej, może tam nie będzie tych potworów. W jednym z ogrodów stoi człowiek, w którym poznaję swojego nauczyciela historii. Kiedy go mijam, widzę, co robi. Odciął już czubek dyni osadzonej na ramionach i teraz grzebie dłońmi w środku, wyciągając wielkie garście nitkowatego miąższu pełnego białych jak robaki pestek. Rzuca je w mgłę, na ziemię, jak kapryśne dziecko gardzące obiadem i ciskające groszkiem o ścianę. Jego ruchy są bezrefleksyjne, powtarzalne, hipnotyzujące. Palce ociekają błyszczącym sokiem, a gdy zanurzają się w mokrej masie, słyszę chlupocące odgłosy miażdżenia, jakby ugniatał własny mózg. Nie wytrzymuję, upadam na kolana i wymiotuję, a struga brunatnej cieczy znika w szarości. Piecze moje podniebienie, jakbym przełknęła ogień. Kaszlę, dławię się, ale zaraz potem zauważam, że mężczyzna, który uczył mnie przez lata historii, a teraz nie ma głowy, wyciąga z kieszeni nóż i wbija go w miejsce, gdzie powinny znajdować się jego oczy. W całkowitym osłupieniu i przerażeniu, które blokuje mi możliwość ruchu, klęczę w plamie własnych wymiocin i patrzę wytrzeszczonymi oczami, jak wycina sobie twarz. Najpierw trójkątne oczy, potem dwie kreski nosa, a na koniec dwoma długimi, brutalnymi, rzeźniczymi pociągnięciami ostrza tworzy rozwarte w potwornym uśmiechu usta, szerokie i bezzębne. Palce mężczyzny znowu wędrują do wnętrza dyni i wypychają na zewnątrz wycięte kawałki, a wtedy widzę, że ze środka wydobywa się nikły, trupi poblask, zielonkawy jak dogasający ognik. Co się stało z moim miasteczkiem? To epidemia jakiejś dziwacznej, nieznanej choroby? A może koszmar senny? Musiałam usnąć, zanim zdecydowałam się upiec bułeczki urodzinowe. Musiałam po prostu przysnąć i śnić to wszystko. Niemożliwe, by nasze cudowne, magiczne miasteczko zmieniło się w ten upiorny labirynt mgły i stworów o dyniowych łbach. To niemożliwe. Czy to samo stało się z babcią Różą? Jeśli tak, muszę chociaż spróbować ją uratować. Albo przynajmniej dowiedzieć się, czy wszystko z nią w porządku. A jeśli nie, to chyba pęknie mi serce. Łykając i gubiąc łzy w szaleńczym biegu, pędem wracam do domu. Po obu stronach ulicy, którą gnam na złamanie karku, przed domy i sklepy wylega coraz więcej jesiennych zmur, upiorów o głowach pełnych trupiego światła.
Wiszą w półmroku jak latarnie umarłych, kiwają się sennie, bezgłośnie do siebie wabią. Omijam je, ale widzę, że niektórzy stoją przy fasadach budynków i miarowo uderzają łbami o cegły. A dynie rozpryskują się na miazgę. Sok ścieka po tynku, który niegdyś miał barwę, a teraz jest martwy. Widzę, jak inni zanurzają raz po raz ostrza różnych narzędzi w dyniach na swoich szyjach. Albo rzeźbiąc parodię twarzy, albo zmieniając je w bezkształtne, pomarańczowe masy. Cuchnie padliną i zgniłymi dyniami, breją, która pozostaje z rozgniecionych warzyw na wiosnę. Dom wyrasta z mgły jak bezpieczna ostoja i przeklinam się za to, że w ogóle z niego wyszłam. Gdy popycham furtkę i wbiegam do ogrodu, omijając wielką dynię, swoją gwarancję przyszłego zwycięstwa, widzę coś ukrytego w mroku obok niej, opartego o jej soczyście ceglasty bok. To szkielet. Stojąc w półmroku poranka, który powinien być jasny i świetlisty, szczerzy do mnie zęby w radosnym grymasie śmierci. Zatrzymuję się, kalosze zapadają się w błocie, a niebo nagle rozrywa błyskawica. Stawiam krok w stronę domu, ale kościotrup kręci gwałtownie głową. Kości klekoczą jak stado kruków, a ze starej czaszki wypadają zęby, jeden po drugim znikając we mgle. Chcę uciec do środka, nawet jeśli wewnątrz czają się ruchliwe dynie na kuchennych kaflach, ale potwór zastępuje mi drogę jednym długim susem. Rozkłada ręce i wygląda jak przedziwny strach na wróble. Niebo znowu przeszywa błękitnawa błyskawica, a potem nagle zrywa się ulewa, tak dzika i straszna, że nie mogę zobaczyć trupa przed sobą, ani fasady własnego domu. Zimna woda chłoszcze moje ciało, przewracam się w błoto, które zalewa mi usta. Smakuje jak cynamon i słodki lukier, duszę się, dławię, połykam całe garście. Wtedy wszystko ustaje tak samo gwałtownie, jak się rozpoczęło. Podnoszę się na kolana, wypluwam rozmiękłą ziemię. Szkielet zniknął, nigdzie go nie ma. Nie zatrzyma mnie teraz. Wstaję i na chwiejnych nogach stawiam krok w stronę drzwi. Pod dynią, moją wielką, piękną dynią, która miała być przepustką do lepszego życia, biletem do spełnienia marzeń, otwiera się czarne, falujące bagno. Z lepkiego błota wystają wyłowione zaciekłym deszczem ręce i nogi, żebra i czaszki. Zanim zdołam strząsnąć z siebie szok, kości pogrzebane w ogrodzie zaczynają wygrzebywać się na powierzchnię, ryjąc mokre, czarne rozpadlisko, tnąc mgłę powolnymi ruchami.
Klekoczą do mnie, jakby się śmiały albo snuły opowieści. Płaczę z przerażenia, bo czuję, że to koniec i za chwilę umrę, dołączając do nich pod grządką dyni. Są cztery. Chwytają się za kościste dłonie i tańczą w kręgu wokół mnie, a muzyką jest wiatr. Szumi w uszach, wyje, zawodzi i lamentuje, a one bawią się przednio, podskakując, kiwając się i szczerząc do mnie w beznadziejnych parodiach uśmiechów. Umieram. Czuję, że umieram. To agonia. Ulicą przechodzi parada dyniowych stworzeń o wielkich, paskudnych łbach. Widzę je, podążające ślepo na łąki w jakimś radosnym podnieceniu. Nie znam ich celu i nie chcę go znać. Jest ich wielu, to wszyscy mieszkańcy miasteczka. Tylko ja i babcia Róża nie dołączyłyśmy do ich makabrycznego korowodu. Szkielety wirujące w kole puszczają swoje dłonie i klaszczą. Stukot kości budzi mnie z odrętwienia. Wtedy jeden z nich kłapie paszczą i słyszę słowa.
Dołączysz do nas, siostrzyczko.
Krzyk zamiera mi w gardle. Nie sposób rozpoznać w nich moich sióstr, ale magia robi swoje. Kiedy niebo rozjaśnia się kolejnymi błyskawicami, widzę na dawno rozłożonych zwłokach resztki sukienek i bladych włosów, które są tak znajome, że budzą ból serca i tęsknotę.
Zawsze ciebie kochała bardziej.
Wyznaje jedna z tańczących. Poznaję w niej hortensję.
Zrobi wszystko, żebyś zwyciężyła. Poprosi cię, byś zażyczyła sobie dla niej młodości i zdrowia. A jeśli odmówisz, dołączysz do nas.
Wrony zrywają się do lotu z pobliskiego drzewa. W oddali, na łąkach, upiornie migocą zielonkawe światełka pochodzące z czeluści piekieł, które oświetlają drogę dyniowym potworom. Tym, którzy kiedyś byli ludźmi, przyjaciółmi, rodzicami, a teraz są tylko latarenkami śmierci. Trupy, które kiedyś były moimi siostrami, zanoszą się od suchego śmiechu, a później rozsypują w stosy kości. Giną we mgle i błocie, a ja szlocham i wbiegam wreszcie do domu, ale potykam się na schodach i uderzam głową o próg. Spływająca na mnie cisza jest wybawieniem, balsamem na duszę. Babcia cuci mnie, klepiąc troskliwie po twarzy. Siadam i dociera do mnie, że jestem w łóżku, a obok stoi miska pełna wymiocin. Bardzo boli mnie brzuch, ale świat wokół wygląda zupełnie normalnie. Przyjmuję to z ogromną ulgą. Wszystkiego dobrego z okazji urodzin, kochanie, mówi babcia Róża, wycierając mi czoło ręcznikiem. Przykro mi, że źle się czujesz. Co się właściwie stało? Upiekłaś ciastka, ale musiałaś je przypadkiem czymś popsuć. Wyrzuciłam je już, mogły nam zaszkodzić.
Kiwam głową, bo istotnie bułeczki musiały być zatrute. Pewnie dosypałam środka na robaki albo czegoś równie toksycznego. Jestem taka nierozsądna. Zrobię nam tort, obiecuje babcia, która jest mistrzynią wypieków. Na pewno wyjdzie lepiej niż moja żałosna próba. Odpoczywaj. Zanim odjeżdża na swoim wózku, zatrzymuję ją jeszcze na moment, chwytając za sękatą dłoń. W świetle zupełnie zwyczajnego, wrześniowego, złocistego dnia wygląda staro i krucho, ale ma na twarzy uśmiech, który tak kocham.
Moja dynia jest w tym roku naprawdę godna pozazdroszczenia,
mówię.
Maczałaś w tym palce, prawda?
Mruga do mnie lekko.
Oj, daj spokój, nie mówmy o tym. Zasługujesz na wygraną. Babciu, proszę, zdradź swój sekret. Na taki sukces pracuje się latami, kochanie. Lata poświęceń i wyrzeczeń, a także trochę wiedzy ogrodniczej.
Co to znaczy?
Wiedza o specjalnych nawozach.
Mruga do mnie i głaska mnie po twarzy.
No, pora upiec tort dla mojej solenizantki. Rano przyszedł list od Hortensji. Zaraz ci go przyniosę. Życzyła ci wszystkiego najlepszego.
Babcia wyjeżdża na skrzypiącym wózku, a ja zostaję sama, cała zlana zimnym potem. Chciałabym tego nie dostrzec, tak jak wiele razy przedtem, ale nie ma już odwrotu. Wiem teraz, że dłoń, którą mnie dotknęła, nosiła na skórze plamy świeżego atramentu. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, będę wdzięczna za polecanie podcastu znajomym i subskrybowanie kanału. Dzięki i do usłyszenia.